Chcąc dobrze zrozumieć sytuację w Wenezueli, należy cofnąć się do lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku, kiedy to świat zbierał się jeszcze po drugiej wojnie światowej. Wówczas kraj ten znajdował się w czołówce najbogatszych państw, biorąc pod uwagę średni dochód w przeliczeniu na jednego obywatela. Władzę natomiast sprawował dyktator Marcos Pérez Jiménez. Pomimo tego, że politykę wewnętrzną prowadził silną ręką, międzynarodowo coraz bardziej uzależniał swój kraj głównie od Stanów Zjednoczonych. Być może zastanawiasz się, skąd takie bogactwo w Wenezueli i dlaczego zainteresowali się nią Amerykanie. Odpowiedzią są największe na świecie złoża ropy naftowej. Jiménez powoli wyprzedawał prawa do jej wydobycia Amerykanom, aby w zamian zyskać ich przychylność i polityczne wsparcie swojej dyktatury. Na co przeznaczane były dochody z ropy? Głównie na infrastrukturę miast i szlaków transportowych. Niestety wieś dalej była biedna i panował tam znaczny odsetek analfabetyzmu. Z czego wynikały takie dysproporcje? W Wenezueli powstało coś pokroju oligarchii. Ci, którzy mieli dojścia i znajomości, bez problemu mogli się bogacić. Reszta natomiast nie miała praktycznie nic z tego wspólnego tortu dobrobytu. Odpowiedzią na taki stan były coraz poważniejsze strajki, w rezultacie których Jiménez spanikował i uciekł na Dominikanę w pięćdziesiątym ósmym roku. Najbiedniejsi mieszkańcy kraju zaczęli świętować wyzwolenie spod rąk dyktatora, a tymczasowo władzę w kraju objął dowódca wojskowy. Lata sześćdziesiąte były okresem względnej stabilności politycznej, jednak do władzy dochodzili coraz bardziej zagorzali socjaliści. Jeśli lubisz spędzać czas z moim głosem, to po obejrzeniu materiału wpadnij na nie wiem kropka p l po swój egzemplarz audiobooka. Do wyboru Anatomia porażki oraz Pułapki dwudziestego pierwszego wieku, uzależnienia. A wkrótce kolejne tytuły. Przełomem dla Wenezueli okazały się wydarzenia z Bliskiego Wschodu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wybuchła wojna izraelsko-arabska. W jej wyniku państwa zrzeszone w O A P E C, czyli Organizację Arabskich Krajów Eksportujących Ropę Naftową, nałożyły sankcje na Stany Zjednoczone w odwecie za wspieranie Izraela. W wyniku sankcji cena baryłki ropy zaczęła gwałtownie wzrastać, co wywołało globalny kryzys, ale nie dla Wenezueli. Kraj ten bowiem przeżył dzięki temu wydarzeniu swój gospodarczy boom. Wzrost cen ropy oznaczał potężny zastrzyk gotówki dla państwa. Wpływy do budżetu wzrosły kilkukrotnie, co miało swoje odzwierciedlenie w rosnącym P K B. O Caracas, stolicy Wenezueli, mówiło się, że była dla świata tym, czym dzisiaj jest Dubaj, czyli miastem, gdzie odbywają się najbardziej luksusowe premiery, na które zaprasza się gwiazdy z całego świata. Włodarze Wenezueli w tej sytuacji stanęli przed pewnym dylematem. Co zrobić z pieniędzmi? Mieli w zasadzie dwie możliwości. Pierwsza to uwolnienie gospodarki tak, aby w okresie dobrobytu rozwinęło się wiele jej gałęzi, a ludzie zaczęli inwestować i tworzyć własne przedsiębiorstwa, co zapewniłoby dobrobyt w dłuższej perspektywie czasu.
Opcja druga to natomiast uzależnienie gospodarki od cen ropy i wypłacanie świadczeń socjalnych mieszkańcom. Z racji, że krajem rządzili socjaliści, to możemy się domyślać, co się stało. Wenezuela stała się zakładnikiem ropy. Wszelkie kredyty i pożyczki koniec końców zakładały to, że cena baryłki będzie rosnąć, więc nie będzie problemu, żeby je spłacić. Absurd ekonomiczny sięgnął tak daleko, że Wenezueli nie opłacało się produkować praktycznie nic poza ropą. Ropa była w zasadzie jedynym towarem eksportowym, a wszelkie inne dobra były kupowane za granicą i importowane. Wenezuela stała się więc uzależniona nie tylko od ceny baryłki, ale również od transportu dóbr do kraju związanych z tym ceł, polityką i tak dalej. Mechanizm ten mógł działać wyłącznie przy założeniu, że wzrost cen ropy się nie zatrzyma. W dodatku cały przemysł wydobywczy został ponownie upaństwowiony i znacjonalizowany, zatem Amerykanie nie mieli już nad nim takiej kontroli. A co z pozostałymi gałęziami gospodarki? Cóż, skoro wszystko było importowane z zewnątrz, to żadne gałęzie przemysłu praktycznie się nie rozwijały. Tymczasowo nie było takiej potrzeby. Wenezuela stała się więc krainą oderwaną od realiów ekonomicznych świata. Dobra koniunktura gospodarcza wywołana przez wzrost cen ropy spowodowała, że mieszkańcy Wenezueli oraz podmioty państwowe zaczęły pożyczać pieniądze. Nie ma się co dziwić, w tamtym okresie Wenezuela była jednym z najbardziej wiarygodnych kontrahentów, z jakimi można było prowadzić interesy. Kraj zaczął się zadłużać bardzo często w dolarach. Podsumujmy więc sytuację. Gwałtowny wzrost cen ropy początkiem lat siedemdziesiątych spowodował rozkwit Wenezueli. Nieodpowiedzialne decyzje polityków skutkowały jednak uzależnieniem gospodarki wyłącznie od ropy, a dodatkowo mieszkańcom obiecano świadczenia socjalne, aby zniwelować nierówności społeczne. Kraj, pomimo wysokich przychodów, coraz bardziej się zadłużał. Pewnie zastanawiasz się, co złego się wydarzyło, że Wenezuela zbankrutowała. Do bankructwa jeszcze daleko. Jednak w latach osiemdziesiątych Wenezuelczycy dostali pierwszy sygnał ostrzegawczy, że ich gospodarka nie jest odpowiednio zbalansowana. W drugiej połowie lat osiemdziesiątych wskutek słabej pozycji OPEC i napływu na rynek światowy dużych ilości ropy wydobywanej przez inne kraje, ceny światowe utrzymywały się na względnie niskim poziomie, około dwudziestu do dwudziestu pięciu dolarów. Był to kilkukrotny spadek, co dla gospodarki wenezuelskiej opartej głównie o ropę oznaczało katastrofę. Dług publiczny w stosunku do P K B podskoczył do dziewięćdziesięciu procent, a inflacja osiągnęła ponad osiemdziesiąt procent. Władze były zmuszone wprowadzić restrykcyjne reformy, co wiązało się z ciężkim okresem dla mieszkańców.
Ich niezadowolenie przelało się na ulice, gdzie rozpoczęły się zamieszki, kradzieże i masowe kolejki po żywność, której nie było za co importować. Po kilku latach destabilizacji w roku dziewięćdziesiątym drugim wenezuelskie wojsko wyczuło panujące nastroje społeczne i dokonało próby puczu w celu obalenia ówczesnej władzy. Co prawda pucz się nie udał, ale głos ludu w końcu znalazł odzwierciedlenie wśród przedstawicieli państwa – wojska. Naturalnie zatem z tego ugrupowania wyłonił się lider Hugo Chavez, który zaczął podbijać serca obywateli. Po nieudanym puczu aresztowano Chaveza jako przywódcę całego zamieszania. Pozbawienie go wolności stało się jednak potężnym symbolem dla obywateli, zwłaszcza tych najbiedniejszych, a sam Chavez w opinii publicznej był kimś w rodzaju męczennika prześladowanego w słusznej sprawie. Urzędujący dotychczas przywódca, Perez, został usunięty ze względu na defraudację, a wybory wygrał Rafael Caldera, którego głównym postulatem było ułaskawienie Chaveza. Tak też się stało i wenezuelski bohater męczennik wyszedł z więzienia, aby następnie startować w kolejnych wyborach. Jego kampanii towarzyszyły podniosłe hasła o równości obywateli, sprawiedliwości i prawie, które nie powinno faworyzować bogatych. Chavez stał się obrońcą interesów najbardziej uciśnionych grup, czyli ludzi, którzy mieszkali poza miastami i często musieli głodować. Oczywiście wygrał on wybory w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Pytanie jednak, skąd wziąć pieniądze na spełnienie politycznych obietnic? Oczywiście, że z wydobycia ropy naftowej. Chavez miał ogromne szczęście, że w zasadzie od początku jego rządów cena ropy wpadła w długi trend wzrostowy. W dodatku kraje arabskie nie miały już aż tak dużego wpływu na ceny tego surowca, jak to miało miejsce dawniej. Zyski za wydobycie zaczęły więc przypływać do Wenezueli, a Chavez stał się narodowym bohaterem. Kraj dobrze by prosperował, gdyby nie dwa istotne szczegóły. Pierwszym było dalsze uzależnianie gospodarki od wydobycia ropy, to akurat się nie zmieniło na przestrzeni dziesięcioleci, inne gałęzie praktycznie nie istniały, co było największą patologią tego systemu. Druga istotna kwestia to rosnące zadłużenie ze względu na socjalizm. Wzrost zadłużenia wewnętrznego Wenezueli wzrósł z dwudziestu siedmiu miliardów dolarów w roku dwa tysiące szóstym do stu czterech miliardów dolarów w dwa tysiące trzynastym. I ponownie wszystko jakoś funkcjonowało, dopóki cena ropy była na odpowiednim poziomie. W dwa tysiące trzynastym roku Chavez umiera. Żegnają go tłumy zapłakanych ludzi. Ustępujący przywódca zdążył jednak namaścić swojego następcę, Nicolasa Maduro. Nowy prezydent Wenezueli nie miał tyle szczęścia co poprzednik. Można powiedzieć, że to na niego spłynęła cała wina za dziesiątki lat zaniedbań w sferze gospodarczej.
Stało się bowiem najgorsze, co mogło spotkać Wenezuelę. Cena ropy zaczęła spadać ze względu na rewolucję łupkową w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie rozpoczęli wydobycie ropy ze złóż łupkowych na ogromną skalę i tym samym stali się jej największym producentem na świecie. Taki zalew rynku ropą spowodował gwałtowny spadek cen za baryłkę, co odbiło się na gospodarkach państw, które nie były na to przygotowane. Wenezuela nie była wyjątkiem. Postępującego upadku, który był wynikiem krótkowzrocznego budowania gospodarki, nie dało się zatrzymać. Waluta Wenezueli, której wartość była oparta głównie na ropie, momentalnie zaczęła spadać. W grudniu dwa tysiące czternastego roku ceny konsumpcyjne wzrosły o sześćdziesiąt dziewięć procent rok do roku, co dawało wówczas Wenezueli pierwsze miejsce na liście krajów o najwyższej inflacji na świecie. Rok później inflacja sięgała tam stu osiemdziesięciu jeden procent. W roku dwa tysiące szesnastym przyspieszyła do dwustu siedemdziesięciu czterech procent, w dwa tysiące siedemnastym do ośmiuset sześćdziesięciu trzech procent, a w dwa tysiące osiemnastym roku osiągnęła niewyobrażalne sto trzydzieści tysięcy procent. Jaka była reakcja władz? Ktoś wpadł na pomysł, aby zatrzymać szalejące ceny, hamując je ustawowo. Innymi słowy, rząd zakazał, aby ceny rosły. Efekt był taki, że wartość niektórych towarów i usług była mocno zaniżona i nie odzwierciedlała realiów rynkowych. Ludziom opłacało się kupować, ale co z tego, skoro nikomu nie opłacało się niczego produkować ani importować. Realne koszty produkcji i importu znacznie przewyższały to, co można było zarobić na sprzedaży. W rezultacie półki sklepowe zaczęły świecić pustkami. Brakowało leków i wielu podstawowych artykułów. Banknotów za to było tyle, że dosłownie walały się po ulicach. A co z socjalizmem? Nie było skąd go finansować, więc rząd drukował pieniądze bez pokrycia na potęgę, co dodatkowo przyczyniło się do ogromnej inflacji. Rezygnacja ze świadczeń socjalnych podczas kryzysu jest niemożliwa do wykonania, jeśli chce się utrzymać władzę, ponieważ masa społeczeństwa mogła przetrwać tylko dzięki tym świadczeniom. Co prawda to raczej odciąganie konsekwencji w czasie niż realna pomoc ludziom, ale Maduro postanowił iść właśnie tą drogą. Rezultat tych wszystkich zaniedbań oglądamy przez ostatnią dekadę. Wydaje się, że największe zarzuty dla władz Wenezueli to ich krótkowzroczność i brak odpowiedzialności. Politycy przez dekadę stawiali utrzymanie władzy ponad dobro obywateli i zmarnowali okazję na stanie się jednym z najlepszych państw na świecie. Ktoś mógłby podnieść głos, że przecież socjalizm dba o obywateli, bo zapewnia im dobrobyt. Zapewnia, ale krótkoterminowo. Dobra sytuacja na rynku ropy nie mogła trwać wiecznie, a władze zdawały się udawać, że tego nie wiedzą. Jeśli interesuje Cię kontynuacja serii o rządach, które zniszczyły swoje państwo, to daj znać w komentarzu.
Dla tych, którzy lubią spędzać czas z moim głosem, na nie wiem kropka p l dostępny jest audiobook. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.